Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Kapitan reprezentacji Anglii Bobby Moore odbiera z rąk królowej Elżbiety drugiej złotą nikę za triumf w mundialu. Następnie koledzy biorą go na ramiona i Moore prezentuje puchar za Mistrzostwo Świata. Anglicy doprawdy mieli szczęście w tym sześćdziesiątym szóstym roku. Świetny bramkarz Gordon Banks i znakomity obrońca Bobby Moore. Nic dziwnego, że nie tracili goli. W pamięci utkwiła mi jego cudowna interwencja z finału, gdy zatrzymał wślizgiem szarżującego na sam na sam z Banksem Lothara Emmericha. Moore był stoperem niezwykle eleganckim. Wyprostowana sylwetka, dostojne ruchy, dżentelmen na boisku. Reprezentacji Anglii przewodził także na kolejnym mundialu. Znakomicie zagrał z Brazylią. Kompilację jego interwencji z tego meczu do dziś można oglądać bez końca. Jest tam wszystko, co powinien umieć obrońca. Wzorowe ustawianie się, odbiór piłki ciałem czy w końcu wślizg. W idealnym tempie, czysty jak łza. Moore zatrzymywał takich asów jak Falcao, Jairzinho czy Pele. Moore jednego ze swoich dwóch goli w kadrze strzelił biało-czerwonym w meczu towarzyskim zremisowanym jeden do jednego na Goodison Park w sześćdziesiątym szóstym roku. Ale mimo to polscy kibice kojarzą go bardzo ciepło. To dzięki meczowi w siedemdziesiątym trzecim roku na Stadionie Śląskim. Polska wygrała z Anglią dwa do zera. Jedyny raz w swojej historii. Pierwszy gol padł w takim zamieszaniu, że do dziś nie rozstrzygnięto, kto trafił do bramki. Najczęściej pada nazwisko Jana Banasia, ale część źródeł jako strzelca wskazuje Bobby'ego Moore'a, po którego nodze przelała się piłka, zmierzając do siatki. Z kolei drugi gol padł po rajdzie Włodzimierza Lubańskiego. Nasz napastnik odebrał piłkę właśnie Moore'owi. Po meczu opowiadał, że Jacek Gmoch długo analizował grę Anglika i odkrył, że lubił on po przyjęciu piłki się z nią obrócić. Lubił przez chwilę ją przetrzymać. Lubański zapamiętał to i ta sekunda zawahania Moore'a mu wystarczyła. Ten mecz tak naprawdę zakończył jego reprezentacyjną karierę. W rewanżu na Wembley już nie wystąpił. Rozegrał jeszcze trzy mecze towarzyskie i pożegnał się z kadrą. Moore zmarł w roku dziewięćdziesiątym trzecim na raka jelita grubego. Przed stadionem Wembley stoi jego wspaniały pomnik.